Widzowie, jest no oczywiście G R Marchocice. Zapraszam oczywiście na film. Y, tutaj jest y, trajzega mojego dziadka. Bardzo dobra piła. Widzicie, to jest już stara piła. Bardzo nam pot-, no na razie niepotrzebna, ale może niebawem będzie potrzebna. Dziadek pewnie na niej wszystko ciął, bo wiecie, jak było w tamtych czasach. Mam do tego silniki dwa. Jeden mam jeszcze ze sieczkarni, też kiedyś nagram odcinek o tych silnikach. Także widzicie, taka piła. Trzeba tylko blat zrobić. Solidny blat, nie jakaś lipa. Najlepiej by było z blachy zrobić. Z arkuszu blachy. Wtedy jest siła pancerna. Z kątowniku sztregier. Uwierzcie mi, że to jest tak ciężkie, żeby... Powiem wam szczerze, to jest tak ciężko, żeby przewieźć, yy, że tego trzy, trzy osoby my ledwo nie umieli na taczkę załadować, żeby to przewieźć. Yy, dlatego my to turalaliśmy, no nie? No, więc no. Także no.